Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Dariusz Krzewski z firmy Prawo i Transport i Rafał Kochanowski z firmy Prawo i Transport i Transekspert odpowiedzą na wasze pytania. Pan Grzegorz z Koła pyta, czy odpoczynek dzienny może być częścią odpoczynku tygodniowego? Rafał, może być?
Jak najbardziej. Przepisy rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden z dwa tysiące szóstego roku mówią wprost, że odpoczynek dzienny może być częścią odpoczynku tygodniowego, czyli na przykład w piątek, zatrzymując się po skończonym dniu pracy, robimy już tylko odpoczynek tygodniowy. Załóżmy, niech to będzie czterdzieści pięć godzin. Nie trzeba specjalnie stać jedenaście plus czterdzieści pięć. O tym, e, o tym przepisy właśnie mówią wprost, także nie trzeba tutaj tego wydłużać. Co innego, jeśli chodzi o rekompensaty, które dodatkowo muszą być dołączone, e, do jakiegoś odpoczynku. W przypadku odpoczynku dziennego jest on częścią tygodniowego. Trochę się rozgadałem, ale to tyle.
Dziękuję. A teraz pytanie do Darka. Pan Rafał z Opoczna napisał, czy po wizycie w serwisie, gdzie dokonywano naprawy skrzyni biegów, trzeba zrobić wydruk z tachografu, a jeśli tak, to jak go opisać? Co powinien zrobić nasz telewidz?
Najlepiej zrobić wydruk i poświadczyć go w serwisie. To będzie wyjaśniało różnicę kilometrów. No, serwisanci zwykle nie mają kart.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.